To nie wjazd do salonu samochodowego. To wjazd do kraju U, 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 U. Kraj U to jest ten kraj, którego prezydent mówi dej, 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 dej. A jego ministrant kolega ma złoty klop. I jest wielka afera, że on krŏd. I że pitnął do Moskwy, czy gdzieś tam. Kto by tego się spodziewał? Tak prawilny oligarcha, tudzież polityk. Nowak tam kiedyś był na szkoleniu. Nowak to jest ten od zegarka. Chociaż nie tylko Nowak. Co chwilę poligrafi z Wiejskiej tam jeżdżą na szkolenie. Ciekawe, jakie atrakcje mają na tym szkoleniu. Pewno takie same jak na Podkarpaciu 10 lat temu. Reasumując, za Starlinki płacimy, odsetki od długu im płacimy, czołgi typu twardy poszły w pizdu do kraju U, obywatele u nas tudzież tej krainy 800 plus dalej mają, Panczenko w kanale Nul witana, adorowana, niezdrowa żywność do nas jedzie, a do nich w zamian luksusowe BMW. Ale to chu, nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Dobra, nie będę się użalał, przechodzimy granicę i jedziemy dalej. Jesteśmy już w kraju U. Jak ktoś ma czas i jest kumaty, to niech sprawdzi, po ile, w jakich cenach teraz są autotransportery, bo pewno poszły bardzo do góry. No i flaga czerwono-czarna na każdym kroku musi być, bo to ich tradycja, widły. Nie dziwię się, uczeni są tak od małego. Jak my od 20 lat o popisie i o tym, że 460 osłów musi być, bo bez 460 osłów to nie da się żyć. Z tej wojenki zrobili sobie jeden wielki komis samochodowy. Ciekawe, gdzie te auta idą. Pewno dalej na wschód. A tu teraz polska firma zarabia na transporcie tramwajów ze Szwajcarii do kraju U, bo każda W to interes. Nie miej pretensji do ludzi, którzy do nas się przesiedlili. Miej pretensje do ludzi, którzy na to pozwolili, czyli do poligrafów z Wiejskiej. Sośnierz, jak słyszałem dzisiaj twój wywiad, to naprawdę mnie rozwaliło. Myślałem, że jesteś bardziej kumaty, ale to jednak rodzina SB swoje robi. Sośnierz, twój adres też muszę poznać, bo ty pójdziesz też przede mną na front. Kanał artystyczno-satyrystyczny. Dej, dej, dej suba, obserwacje, znaj adresy osób osłowych w swojej okolicy oraz urzędasów.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.